Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Twój biznes od podstaw. Twój biznes od podstaw to takie miejsce, gdzie pomagamy małym przedsiębiorcom, małym firmom stać się coraz bardziej efektywnym. Pomagamy wprowadzać automatyzację, standaryzację, które nie zabijają indywidualności tej firmy. Pomagamy je tak skalować, aby w tych samych roboczych godzinach wykonać zdecydowanie więcej działań, tym samym maksymalizować zyski w swoim przedsiębiorstwie. A myślę, że nie trzeba nikomu wspominać, że jest to jeden z zwykle celów przedsiębiorcy. Nie mówię, że najważniejszy, ale zwykle na top trzy. Jeżeli chodzi o mnie, nazywam się Justyna Broniecka i jakby mam okazję od początku tą markę tworzyć. Prawda jest taka, że od wielu lat pracuję jako podwykonawca, w, pomagając średnim, małym, dużym firmom w optymalizacjach, w znajdowaniu racjonalizacji pracy, w wprowadzaniu efektywnych metod pracy, po to, aby właśnie maksymalizować zyski. Od niedawna robię to pod swoją marką, pod swoją flagą, więc jeżeli masz ochotę, to koniecznie zaobserwuj nasz podcast, nasz kanał na YouTube, czy wejdź na naszą stronę internetową. Znajdziesz tam dużo wartościowej treści, a jeżeli uznasz, że potrzebujesz mojej pomocy, to po prostu się ze mną skontaktuj i mam nadzieję, że będę mogła Ci pomóc. Dzisiaj temat związany z efektywnością, dlatego że bardzo wiele przedsiębiorców mówi o tym, że oni muszą być tacy multitaskowi, że muszą umieć robić pięćset rzeczy naraz. Rzeczywiście był taki trend w biznesie kilka lat temu, mam wrażenie, że tak bardziej dziesięć, który mocno promował multitasking. Zresztą pojawiło się to też w wielu ofertach pracy, że multitasking jest taką kompetencją wymaganą. Natomiast słuchajcie, no wszystkie badania na świecie wskazują, że multitasking jest najmniej efektywną metodą pracy. Multitasking oznacza, że wy skaczecie po zadaniach, przełączacie się, przełączacie mózg między różnymi kontekstami, co ostatecznie zajmuje więcej czasu, niż gdybyście robili jedno zadanie po drugim. W świecie zarządzania mamy takie dwa systemy, system push i pull. System pull oznacza, że mam kupkę z zadaniami i biorę po kolei zadania, czyli biorę jedno, robię, biorę kolejne, robię, biorę kolejne, robię. System push oznacza, że jesteśmy pushowani, czyli zrób teraz to, zrób teraz to, zrób teraz to, zrób teraz to. Oznacza to, że my ciągle przełączamy swój mózg. Przełączając swój mózg, po pierwsze go strasznie męczymy, to jest jakby jedna rzecz. Druga, wykańczamy się też psychicznie. Z trzeciej strony efektywność naszej pracy jest bardzo, bardzo niska. Zaczynając jednak od samego początku, czym ta efektywność pracy w ogóle jest? Jest to umiejętność realizacji zadań, realizacji zadań w możliwie najkrótszym czasie. I teraz prawdopodobnie, kiedy przeanalizujesz sobie swój dzień, okaże się, że są takie zadania, które możesz zrobić w krótszym terminie, w krótszym czasie, ale oznacza to, że albo inaczej sobie je zorganizujesz, albo wykorzystasz narzędzia, albo właśnie nie będziesz po tych zadaniach skakać. Przypomnijcie sobie takie dni, kiedy wychodziliście z pracy kończyliście pracę, no i na koniec dnia okazało się, że tak naprawdę niewiele się udało zrobić, albo nic nie jest zrobione, albo lista zadań właściwie się nie skróciła. No ja takie dni też pamiętam, żeby nie było tak, że ja jestem taka genialna i wszystko mam efektywne. Tak samo jak każdy inny człowiek podle, podle, podlegam różnym prawom, które mnie kuszą z jednej, z drugiej strony. Z drugiej strony pomyślcie sobie, ile razy wychodziliście tacy naprawdę na maksa wypruci, zmęczeni i mieliście takie poczucie, kurde, cały dzień pracuję i tak naprawdę nic, nie, nie wiem, co dzisiaj zrobiłam, nic mi się nie udało zrobić. Ja pamiętam takie dni, szczególnie jak mam bardzo dużo spotkań, telefonów, rozmów. Teoretycznie oczywiście to nie jest tak, że telefony, rozmowy czy spotkania nic nie wnoszą, ale ja nie widzę odhaczonych zadań na swojej liście, więc mam czasami takie poczucie, że niewiele udało mi się z dzisiejszym dniu zrobić. No ale w momencie, kiedy mamy takie poczucie, no to pytanie, gdzie ten czas nam ucieka, nie? No bo czas jest liniowy w biznesie, więc musimy zastanowić się, co się takiego wydarzyło. No i teraz, kiedy o tym pomyślimy, no to warto zastanowić się, na co my ten czas tracimy. No i są oczywiste oczywistości typu social media, rozmowy telefoniczne, załatwianie spraw prywatnych, rozpraszanie się, szczególnie jak pracujemy w domu, jakąś zmywarką, pralką, wieszaniem prania, przygotowywaniem obiadu, termomiksami i tego typu rzeczami. Myślę, że każdy z nas to robi, każdy z nas czasem e, takie pokusy e, przyjmuje. Tak więc no, warto gdzieś tam o tym pamiętać. No i z drugiej strony e, są jeszcze mniej oczywiste rzeczy. To jest między innymi skakanie z tematu na, na temat. Wyobraźcie sobie na prostym przykładzie sprzątanie domu. Można go sprzątać na dwa sposoby. Możemy go sprzątać w poukładanej sekwencji. Na przykład na początku ścieramy kurze, odkładamy wszystkie rzeczy na miejsce, sprzątamy łazienkę, kuchnię, odkurzamy, ścieramy podłogi. Nie? Czyli mamy taką sekwencję działań jedno po drugim. Ale możemy też robić to całkiem inaczej. Możemy na przykład zetrzeć kurze w jednym pokoju, nawet jeszcze nie skończymy, a już zaczniemy w kuchni na przykład, nie wiem, wkładać zmywana, naczynia do zmywarki. Okaże się, że przy okazji yy, przypomni nam się, że zlew w łazience jest brudny, więc pójdziemy go umyć. Potem idziemy ścierać kurze do innego pokoju, a potem na końcu, nie wiem, podłoga w przedpokoju. No i jakby możemy w taki sposób sprzątać, tylko zastanówmy się, który sposób jest szybszy. Myślę, że na tym prostym przykładzie czujesz, że poukładanie w sekwencjach prac powoduje, że przede wszystkim my wiemy, co mamy zrobić jedno po drugim, daje nam to taką możliwość odhaczenia wirtualnego w głowie, ok, to jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione. Natomiast takie skakanie to raz to, to, to powoduje, że my nie jesteśmy w stanie sobie w tej naszej głowie odhaczyć pewnych zadań, robi nam się chaos, czujemy się przygnieceni, bo tych zadań jest strasznie dużo. No i jakby na tym prostym przykładzie łatwo jest zauważyć, że takie sprzątanie sekwencyjne ma sens. No ale teraz dlaczego w pracy nie stosujemy tej samej zasady?
Okazuje się, że w pracy piszemy maila, nie dokończymy, ale dzwoni klient, odbieramy, on chce coś na już, wszystko rzucamy, robimy. Nawet jeszcze nie skończyliśmy, przychodzi pracownik, ma pytania, odpowiadamy. Następnie okazuje się, że dzwoni kolejny telefon albo wpada jakiś mail i my znowu wszystko rzucamy. Czyli żadne z tych zadań nie jest skończone, mamy pięćset zadań rozgrzebanych. No i okazuje się, że później na koniec dnia właśnie mamy wrażenie, że się napracowaliśmy, bo cały czas skaczemy po kontekstach, w związku z tym nasz mózg naprawdę jest zmęczony i okazuje się, że tak naprawdę niewiele udało nam się dokończyć. Właśnie dlatego warto również w takiej normalnej, codziennej pracy biznesowej mm, skupiać się na tym, żeby łączyć pracę w sekwencję, żeby to było stałe, żeby to było przewidywalne, żeby nie skakać po zadaniach. W, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy pracujemy nad czymś, jesteśmy skupieni i to skupienie jest czymś przerwane i potem chcemy wrócić do tego zadania, nie wiem, za godzinę, za dwie, za dzień, to powrót do tego samego poziomu skupienia zajmuje nam dwadzieścia minut. Średnio oczywiście. I teraz znowu pytanie do Was, w jaki sposób albo ile razy daliście sobie prawo do tego, aby przerwać zadania? I teraz jeżeli moglibyśmy te wszystkie zadania połączyć jednak w sekwencję, to o ile krócej zajęłoby nam zrobienie tych zadań. Pytanie, jak często w ciągu dnia się właśnie rozpraszamy? Takie wskazówki, które mi bardzo pomagały swego czasu, bo jestem absolutnym fanem, freakiem optymalizacji, to co się da optymalizuję. Wiecie, nawet jak nagrywam podcasty, to nigdy nie nagrywam jednego odcinka na raz. Zawsze nagrywam trzy, czasem nawet pięć odcinków, dlatego że piszę najpierw scenariusze, a potem siadam, nagrywam i mam na miesiąc, czasem dwa spokój, zależy jak wiele odcinków do przodu nagram. Tak samo z filmikami. To może się wydawać dziwne, natomiast ja wychodzę z założenia, że wolę raz załączyć słuchawki, podłączyć wszystko, ustalić, napisać scenariusze, przegadać ten temat, a dopiero później nagrać, niż nagrywać na przykład raz w tygodniu jeden podcast, bo to za każdym razem wymaga dokładnie takiego samego czasu na przygotowanie, a sumaryczne nagranie czterech podcastów zajmie mi mniej więcej tyle, co nagranie pod rząd sześciu. Także warto jakby zdawać sobie sprawę z tego, że warto łączyć pracę w sekwencję. Wskazówki takie proste ode mnie to przede wszystkim, jeżeli umawiacie sobie spotkania, to warto spotkania umawiać na jeden czy dwa dni w tygodniu, najlepiej pod rząd. Czyli na przykład spotkanie, nie wiem, na dziesiątą, dziewiątą, jedenastą, dlatego że jak kończycie spotkania o tej dwunastej, to macie pozostałą część dnia na efektywną pracę, która nie będzie przerywana kolejnymi spotkaniami. To, co bardzo często się dzieje u przedsiębiorców, to spotkanie na dziesiątą, potem na czternastą, potem na osiemnastą, nie? I macie cały dzień rozwalone i między tymi dniami, znaczy między tymi spotkaniami zastanawiacie się, co wy dacie radę tam zrobić, a i ta praca nie jest efektywna, bo w pewnym momencie tak trzeba ją przerwać, bo mamy kolejne spotkanie. Więc ja staram się umawiać spotkania na jeden, dwa dni w tygodniu, jedno po drugim. Możemy też sobie połączyć pracę w sekwencję, na przykład, że zawsze od, od rana zaczynacie od maili, czy odpisuję na wszystkie maile, które mam na skrzynce i na przykład przez kilka godzin do tego maila nie zaglądam, zaglądam na przykład pod koniec dnia drugi raz. I tutaj to się wydaje być pewnym wariactwem, natomiast ja to przetestowałam już od bardzo dawna, tak funkcjonuje, że maile sprawdzam dwa razy dziennie i naprawdę to działa. I klienci też się nie wściekają, tylko że dostają odpowiedź szybko, dostają najdalej po kilku godzinach. Więc też nie ma co tutaj szaleć, że musimy natychmiast już działać. Jak będzie jakiś pożar, to i tak klient zadzwoni. Warto też sobie połączyć, nie wiem, takie prace w, w sekwencji, na przykład, nie wiem, między dziesiątą a dwunastą piszę oferty, rozsyłam. Między dwunastą a czternastą robię sobie przegląd magazynu i robię zamówienia. Chodzi o to, żeby wszystkie czynności związane z magazynem, z zamówieniem były w jednym bloku czasowym, żebyśmy nie musieli naszego mózgu przełączyć między różnymi kontekstami działań. Dzięki temu ten mózg też będzie mniej zmęczony i będzie bardziej efektywny, bardziej skoncentrowany. Gwarantuję Wam, że będziemy sobie wprowadzali takie drobne, znaczy drobne zmiany do naszej codzienności, to one sumarycznie przyniosą bardzo, bardzo duże efekty. Ja trzymam kciuki, aby udało Ci się zmienić jak najwięcej nawyków, jak najwięcej tematów związanych z organizacją pracy. Pamiętajcie, że odzyskując czas, jesteśmy w stanie obsłużyć coraz większą liczbę klientów, a jest to związane ze skalowaniem każdego biznesu, nawet tego najmniejszego. Jeżeli potrzebujesz więcej treści na temat tego, jak radzić sobie w małej firmie, jak poradzić sobie ze skalowaniem, automatyzacją, standaryzacją, takim niezajeżdżaniem się, czyli pracą, wiecie, dwadzieścia cztery na dobę, to myślę, że na naszych kanałach znajdziesz mnóstwo wartościowej treści, a jeżeli uznasz, że ja osobiście mogę Ci pomóc, to po prostu do mnie napisz. Na pewno dogadamy się i będę w stanie pomóc poukładać, pooptymalizować również Twoje przedsiębiorstwo. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.